Dzień dobry, witam Was z Wrocławia. Chyba największy mój taki challenge w życiu, kurczę, tyle kilometrów, tyle miast do odwiedzenia. Pierwsze co, zaczniemy sobie od poszukania parkingu. E, jeszcze mam kawałeczek dosłownie do okolic rynku. Tutaj już e, przede mną stoję na światłach, ale wiecie co? U Remika sprawdzaliśmy parking, toalety, ogólne bezpieczeństwo, takie wrażenia z jarmarku, jedzenie i taki no po prostu całokształt. I pierwsze co, jak tylko tam dojedziemy i oczywiście sprawdzimy, czy uda mi się w miarę łatwo zaparkować, no to toalety, bo ja cały czas jadę, jak tylko zatankowałem po wyjechaniu z domu. Aktualizacja miejsca parkingowego już jest pierwszy problem, ponieważ miejsce, które sobie wymyśliłem, czyli chciałem zaparkować na Placu Solnym i już właśnie widziałem, że jest e, zamknięte. A temat jest taki, że chciałem zaparkować na Placu Solnym i już jest problem, bo już jakiś tam jest drogowskaz, że, że jest ślepa droga i widziałem, że stoi szlaban, czy w sensie znak, zakaz wjazdu. Udało się, słuchajcie, zaparkowałem na ulicy Stanisława Leszczyńskiego. Dobra, idę ogarnąć parkomat, bo słuchajcie, widziałem, że Wrocław już nie potrafi w jedną rzecz. Aplikacja Mobilet nie działa. A ja muszę, kurde, normalnie iść wykupić parkomat na którejś godziny i celować. Chyba że oni mają jakąś aplikację. Tej mają, macie jakąś antypark. Dobra. Ja się w takim razie szykuję i lecimy na rynek. O, jest to, co w zeszłym roku byłem z Remikiem i z Dominem. Byliśmy na tym takim, no takie tam te lustra, jakieś te koła, tam co się tak wypierdzieliłem. <laughs> Nie będę dzisiaj tutaj sam. Czekam za znajomym z P U B G. Tak, razem gramy i dzisiaj Fater Kuprich pomoże mi i ze mną dzisiaj tutaj spędzi moją wizytę na jarmarku. No i na dzień dobry, zobaczcie, co mnie tak już typowo wita. Wielka, przeogromna choinka. No i jesteśmy już na samym placu, na tym rynku głównym. Jak dobrze się orientuję, frytki X X L belgijskie, no tak, polski jarmark. Tu mnie coś ciekawi. Zobaczcie, za chwilę tu podejdziemy. Grilled cheese, jakieś przekąski, ale chyba już ceny widzę są kosmiczne za to. O kurde. Toalety dokładnie tak samo jak w zeszłym roku. Kibelki, musicie mi uwierzyć, czysto. Przed chwilą było dosłownie tam widać, że myta podłoga. Ciepła woda, zapach chlorowo-moczowy, ale ujdzie. Nie, tak ogólnie oceniam kibel, że jest czysty. Jak dobrze pamiętam, w Wrocławiu w zeszłym roku też ten kibel był bardzo okej. No, w przeciwieństwie do Poznania. Dziękujemy bardzo. Operator, trzymaj w drugiej ręce. Słuchajcie, mamy oscypy. A, bo ty dzisiaj, słuchajcie, no, część materiału będzie w ogóle z D J I-a trójki, bo ja mam, tak, Osmo Pocketa trójki, ja mam dwójeczkę. Dziwnie się czuję z tym pędzlem koło ucha. <laughs> Dobra, mm, jedziemy z tym oscypem.
Cena jest lepsza niż w Poznaniu, ale jakościowo jest gorzej. Jakiś taki twardy się wydaje. E, strasznie gumowaty. Bym powiedział, że trochę papie się mieli go za długo. Ej, nie, nie jestem w stanie go przełknąć. Chodź tutaj. Nie chcę tak blisko koło pani gadać. Jej tam, wiecie. No nie, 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 nie. To jest wyrób, nazwijmy to serkopodobny. Szczerze, nie dojem go. Wybaczcie mi, ale on nie jest dobry. Cena? Spoko, sześć złotych. No, ale no jakość tego serka jest mizerna. Miejmy nadzieję, że znajdziemy jeszcze jakieś serki dobre tutaj. Jak mówiłem na początku, dużo więcej mamy funkcji i miejsc takich, wiecie, do jedzenia, bo tak jak po mojej prawej stronie są jakieś gofry, owoce w czekoladzie. Na pewno za chwilę się wybierzemy, bo widziałem przed sobą, że są jakieś takie sery smażone czy coś i to mnie bardzo ciekawi. Natomiast chyba wybierzemy się na grzane wino. No, oczywiście, jeżeli mają w wersji bezalkoholowej, bo no, jesteśmy dzisiaj oboje prowadzący. Ja mam jeszcze przed sobą inną miejscowość dzisiaj do ogarnięcia. No to co? Idziemy po grzańca. Grzaniec bezalkoholowy o osiemnaście złotych.
Do tego jeszcze kaucja za kubeczek.
Mm. Kaucja ile? Dwie dychy?
Yy, tak, można później zwrócić.
Dobra. Spoko. To poproszę w takim razie jednego grzańca bezalkoholowego, no w tym kubeczku.
Mhm.
No i to będzie tyle.
Będzie trzydzieści osiem złotych.
Dobra, mamy kubeczek. Tak?
Ja się pomyliłam i wydałam panu o dziesięć za dużo.
Jeśli nie za dużo, bo nie zwracałem uwagi, tylko brałem. No, a jak pani powiedziała, to faktycznie mi się nie zgadzało, bo zaraz mi powiecie, że specjalnie chciałem panią w, w konia zrobić.
Jasne.
Kubek jak zwykle w Wrocławiu był taki sam, tylko chyba zielony był w zeszłym roku. Jest dużo lepszy niż w Poznaniu, na pewno jest słodki. Cenowo nie pamiętam, czy bezalkoholowy był tańszy, ale wydaje mi się, że bezalkoholowy i alkoholowy był w tej samej cenie. Tutaj dwa złote taniej, kubek tak samo taniej, bo dwadzieścia złotych jest kaucji. W Poznaniu było wszystko drożej. I ten bezalkoholowy jest dużo smaczniejszy, bo czuć te owoce, czuć jakieś przyprawy korzenne, a Remik tym bezalkoholowym w Poznaniu się zachwycał. Mi on osobiście nie smakował i był przepłacony. To był taki po prostu ciepły, trochę rozwodniony kompot. Mogę wam w międzyczasie dodać, widziałem na obrzeżach, tam była ta straż miejska, no ale wiecie, oni pilnowali wjazdu, bo był zakaz wjazdu, a tutaj po tamtej stronie był taki, taki pojazd security czy coś, czyli jakaś ochrona była, ale na załączonym obrazku jak na razie nie widać żadnej ochrony, która gdzieś tak, wiecie, chodzi i krąży, a ludzi, mimo że jest już praktycznie dwunasta za trzy, jest bardzo dużo na rynku. Dopijając grzaniec, oczywiście bezalkoholowy, idziemy na to, co mówiłem wam wcześniej. Zobaczcie, przede mną jest grill cheese, jakieś grillowane serki. Dzień dobry. Co my tu mamy? Smażony ser, ananas, aha, ser i przeplatany ananasem, tak? Kiełbaska. A, czyli to są wszystko jest ser i przekładane różnymi... To wie pan co? Spróbuję taki klasyczny smażony ser. Ile taka przyjemność? trzydzieści.
Może potrzebuję sos?
Sos? Nie, spróbować po prostu tak jak to wy. No, dopiłem już. Mam takie jedno przemyślenie, taki wniosek po tym grzańcu.
Trochę za chłodny był, bo wypiłem go ultra szybko. Praktycznie byłbym w stanie go duszkiem wypić, więc prośba, żebyście tam dłużej trzymali. Może wiecie, jeśli był świeżo nalany do tego bemara. Czekamy za serkiem, bo to jest jedna z takich rzeczy bardziej, co mnie tutaj zainteresowała. Wiadomo, spróbujemy gdzieś jeszcze jakiś żurek, może jakąś kiełbasę, żeby to porównać z Poznaniem. No i coś ciekawego jeszcze sprawdzimy. Na razie jest pozytywnie. No szkoda, że nie jestem w stanie sprawdzić tego Wrocławia dzisiaj w warunkach takich, wiecie, wieczornych, no bo mam jeszcze jedną miejscowość dzisiaj do odwiedzenia, do nagrania dla was. No i nie jestem w stanie tego tak połączyć, żeby to wszystko było jasno, ciemno i wszystkie miasta były w warunkach wieczorową porą. Wiadomo, że taki rynek wygląda dużo bardziej atrakcyjnie i cały jarmark jest taki, wiecie, taki ma swój urok, jak te światełka, jak choinkę zapalą, która jest przede mną. Pamiętam, jak byliśmy w zeszłym roku, coś było, że czekaliśmy specjalnie, żeby ją odpalili. Serek, cztery takie kawałki sera smażonego na głębokim oleju. Tak, oleju, tłuszczu, ciągnie się. Ser to chyba jest w tej wersji w takiej typie mozzarella, no bo zwykły sam żółty aż tak chyba się ładnie nie ciągnie. Wiecie co? Mam takie bardzo ważne przemyślenie tego, bo to jest smaczne, ale to jest dramatyczne zarazem, że taki mały szaszłyczek, taki pipsztryk z czterema kawałeczkami sera kosztuje trzydzieści złotych. Przecież to jest zbrodnia w biały dzień. Tylko że to jest smaczne, ale trzy dychy? Ponownie bym za to tyle nie dał. Ja nie wiem skąd oni... Wiadomo, prąd, koszty utrzymania, wynajmu tego miejsca tutaj, to już rozmawialiśmy z Remikiem w Poznaniu, to wszystko kosztuje, ale to jest po prostu cena z kosmosu. Jak na razie jeszcze nie znaleźliśmy nic, co by było warte zakupienia i szybkiego zjedzenia. Znaczy warte? No warte, bo to mówimy o cenie i o smaku. Jak na razie nic tutaj nie jest adekwatne do drugiego. Musimy zejść na chwilę z głównego rynku na ten plac solny, bo jak wchodziłem, coś mnie strasznie zaciekawiło, ale wiecie co? Tu normalnie Radio S K puszczają na rynku. Przed chwilą takie wielkie, głośne powiadomienie. Radio S K. Jeszcze powinno być Wrocław sto cztery i dziewięć, dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. Przede mną małe budy na Placu Solnym. W zeszłym roku tutaj jedliśmy z Remikiem żurek i widzę, że ta pani chyba jest. Tak, gorący koziołek. Zaraz do pani też się przejdziemy. Spróbujemy, co ona tam dobrego ma w tym roku. Ale za tym coś widziałem. No co to, powiedzcie mi, co to jest? No co to ma być? siedemnaście jakichś automatów, jedna gra pięć złotych. I można wylosować sobie takiego misia, pluszaka. Ja pier... Sorry, ale no to się tylko chce brzydkie słowa mówić. No jak to wygląda do dupy? Nie mam racji? No totalny taki, wiecie, odpust już. Robią już żarty z tego. Po mojej lewej znajduje się to, co wam mówiłem, ten domek elfów, tak, czyli tam, co w zeszłym roku, e, to może Seba wstawi, <laughs> ale tam już widzę to koło, co się kręci, w którym zaliczyłem z srogą glebę.
Za mną jest rzucanie w puszki i jedną taką grę odwalimy. Bo to jest inne stanowisko, bo tamto stanowisko w zeszłym roku było w ogóle tam całkowicie bliżej tego Hard Rock Cafe e, i tam był lekki scam. Teraz głośniej tego nie będziemy mówić, ale chodźcie. Raz rzucimy. Jedna gra dwadzieścia pięć złotych, trzy piłki, tak? Dobra, idziemy gdzieś tu. To mi wygląda na... O! Dobra, no to już jest dupa.
Było blisko, niestety.
No było blisko. Jedna wpadła do środka, dwie zostały. No nic. Na tym pozostaniemy, ale nie, wiecie, mam lepsze odczucie niż z zeszłego roku. Chociaż ta, te dolne puszki akurat tak się obróciły, że było widać to dno. No widziałeś też, że było sprefabrykowane? Może jakoś tam było podklejone jakąś podkładkami czy czymś, ale nie wiem, pierwsze odczucie nie było dramatyczne. Tam było gorzej. Tam mi się wydawało, że było dramat. Słuchajcie, idziemy na żurek. Chciałbym oddać. E, chciałbym, no wymienić, no w sensie oddać, e, oddać na, na zakaucję.
Jeszcze raz wymienić? Jasne.
Oddałem, bo słuchajcie, nie będę zbierał porcelany. Dostałem dwie dychy z powrotem z paragonem. Jest tutaj co? Informacja, rozliczenie opakowań zwrotnych. Dzień dobry. Co my tu u pani mamy? To jest zup, zupa węgierska, tak? Flaki, żołądki, bigos, żurek i grochówkę. Poproszę w takim razie flaki i poproszę żurek. Wszystko jest po trzydzieści. Grochówka, bigos, flaki, żurek węgierska i pieczywo, porcja dwa złote, ale ja poproszę bez pieczywa w takim razie. A, w razie czego sól, pieprz mamy u pani, gdyby coś było za mało. Zaczniemy od flaków. Dajcie znać, kto lubi flaki, bo ja osobiście lubię. Ty lubisz? A jadłeś kiedyś?
Tak.
I co ci w nich nie pasuje?
Flaki.
<laughs> Bardzo delikatne. O dziwo nie dają, wiecie, tym takim flaki przeważnie śmierdzą, ale te nie. Smaczne są, tylko są strasznie delikatne. Ja bym je doprawił solą i pieprzem. W smaku ok. No tylko ta cena, trzydzieści złotych. No normalnie, wiecie, flaki to nie należy do jakichś zup wykwintnych, więc to naprawdę nie powinno tyle kosztować. Przypomnijmy sobie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na rynku wrocławskim, czyli na jarmarku. Flaki oceniam na poprawne, ale nie stoi nic na przeszkodzie, bo tam u pani są, jest sól i pieprz, każdy może sobie dowalić po swojemu. No i teraz żurek. W Poznaniu próbowaliśmy żurek, on nawet koło żurku nie leżał. Tutaj mamy białą kiełbachę. No nie jest to taki typowy żurek, ale od jeden do pięciu, no takie mocne trzy i pół bym mu dał. Ja lubię bardziej kwaśny żur. Nie jest najgorszy, ale kolejna uwaga. Nie mamy jeszcze mrozów mocnych, bo dopiero wiecie, dzisiaj mamy, dzisiaj już mamy taką pogodę, tam jest chyba z jeden czy dwa stopnie na plusie. Jak widać trochę deszczyk siąpi, ale mimo, że to paruje, to nie jest gorące. Nie obraziłbym się, gdyby to faktycznie Było cieplejsze. Mamy masę rzeczy, jakieś, wiecie, pierdółek, świeczki, nie świeczki, e, ozdóbki. Tu są jakieś wyroby z mięsa, kiełbachy suszone, wyroby z drewna, serki góralskie. Nie, ej, damy sobie jeszcze szansę na oscypka, ale muszę w innym miejscu znajdziemy. A może spróbujemy to? Pastel de nata. Spróbujemy, bo w Poznaniu przy Szamarzewskiego, tak? Jak dobrze pamiętam, są właśnie takie, jest taka dobra miejscowa na dobrą kawę i na te ciasteczka takie portugalskie babeczki. I jak z tego co widzę, to w całkiem dobrej cenie są. Jest babeczka z pomarańczą, z mandarynką, z karmelem, a to jest taka ta standardowa. Dzień dobry, ja poproszę tą jedną oryginalną pastel de nata.
Uwaga, bo jest y, bardzo, bardzo ciepła, tak.
Gorąca. A, bo pani podgrzewa je. Dobra.
Podgrzewam na ciepło, bo wtedy też ma inny smak niż tak oryginalnie.
Dziękuję bardzo. Zobaczcie, tak się prezentuje nasza babeczka portugalska. To takie ciasto półfrancuskie, chrupiące. Ale wiecie co, chwilę poczekamy, bo pani mówi, że no faktycznie jest ciepła. I taki nadzienie budyniowe. A ja wam powiem, zacząłem skubać sobie to ciastko i coś mi nie pasuje w nim. Wiem, co mi nie pasuje. Zobaczcie, jak jest przypieczone. I no niestety, mm, to niestety czuć. Troszkę jest spalone. W smaku
Ten co śpi, wiesz, trafię.
ujdzie. W Poznaniu jadłem dużo lepsze. No, na kanale nie było tego akurat testu, bo to jest po prostu taka mała kawiarnia. Głównie serwują tylko te ciasteczka i kawę. No nie mogę ukryć, że jest takie twarde na dole. No troszkę jestem zawiedziony, a pokładałem w tym duże nadzieję, bo dziewięć złotych to to taniej niż w normalnej knajpie. Idziemy dalej. Ozdoby na prąd i baterię. Możecie sobie kupić telewizor za dwieście złotych. Kojarzy mi się to z taką zabawką, co niektórzy będą kojarzyć. Kiedyś były takie okienka, gdzie się naduszało na guziczki i w takiej wodzie pływały takie kółka i trzeba było trafić na takie bolce. To taka, wiecie, bo to tam wodę, wypełnione wodą, jakiś brokat sobie tam pływa w środku. Polski Bratwurst. Nie wiem, dlaczego nie przemawia do mnie. Ładnie wygląda. A zapytamy. Dzień dobry. Po ile?
czterdzieści pięć złotych. Taka kiełba, kiełbaska w bułeczce.
czterdzieści pięć złotych.
Do tego wchodzą warzywka do wyboru.
Okej.
Paprykę mamy, ogóreczka, mamy też kapustkę kiszoną, cebulka prażona.
Dobra. Dziękuję bardzo w takim razie. Na razie.
Dziękuję, zapraszam serdecznie.
Ej, wybaczcie, ale nie dam czterdziestu pięciu złotych za większego hot doga. czterdzieści pięć złotych. Dobra, nie, idziemy dalej. Stawiam sobie, że jeszcze za punkt honoru, nazwijmy to tak, że znajdziemy jeszcze dobrego oscypka, bo mają tutaj je po sześć złotych i liczę na to, że jeszcze damy radę zjeść dobrego oscypka, bo wtedy e, zaliczę ten jarmark do w miarę udanych. Bo jak na razie, pod względem klimatu, jarmark mnie bardzo cieszy i zadowala. Ten klimat naprawdę jest bardzo fajny. Ochrona raczej za bardzo jej nie widać na samym rynku. A, Śmietniki, pamiętacie? W zeszłym roku skrytykowaliśmy, że bardzo mało śmietników jest. No w tym roku, jak widać na załączonym obrazku przed nami, już są kolejne, więc faktycznie tych śmietników jest więcej. Tu są znowu grilled cheese. No kurczę, takie już widzę, że co narożnik tego rynku, no to mamy powielane, ale tutaj są znowu serki góralskie. Golonka, grill, kiełbasa, szaszłyk, pajda chleba. Ale zobaczmy, jak pan smaży i na tym sobie porównamy. Dzień dobry. Serki góralskie. A skąd, skąd macie te serki? Skąd? Znaczy skąd one tak jakby może regionowo gdzieś tu są robione na miejscu? Piekiel. A, Piekielnik, rejon Zakopanego. Jednego w takim razie żurawina poproszę. Jest nadzieja. Patrzcie to! On jest taki dużo bardziej płaski. Tam była taka, wiecie, taki bardzo idealny kształt. E, a to nie jest, że on się tak po prostu rozmiękł przez temperaturę, tak się, ale on już coś czuje, że to jest to. Mm. Ej, mamy to. Mamy dobrego oscypka. Miałem ci nie pytać, ale kupić ci? Bo dobry. <laughs> Pyszny. W końcu dobry oscypek. W Poznaniu za niego trzeba zapłacić dziesięć złotych. Tutaj, na załączonym obrazku, sześć złotych. I to jest to, co mi się podoba na jarmarku. Właśnie można przyjść sobie na taniego oscypka, znaczy taniego, no po prostu można przyjść sobie na oscypka, napić się grzanego wina. Oczywiście, jeżeli nie możecie pić alkoholu, do czego nie zachęcam, no to bezalkoholowy, a ci co mogą, no to mogą sobie, wiecie, z procentami, z promilem tak zwanego rozgrzać się bardziej, jak będzie troszkę chłodniej. No i to mi się podoba, ale ogólnie jedzenie na tych jarmarkach, przynajmniej tutaj, nie wiem, czy w jakieś inne miejsce w Polsce mnie zaskoczy pozytywnie, bo tutaj tylko oscypek mnie zaskoczył pozytywnie. Cała reszta, no widzicie, przed chwilą odpuściłem grillowaną polską bratwursta, bo czterdzieści pięć złotych, sorry, no nie przetestuję dla was zwykłej kiełbasy w bułce za takie pieniądze, bo uważam, że to jest po prostu niewarte swojej ceny. Chodźcie, zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego tutaj może zobaczymy, a jak nie, no to będziemy kończyć odcinek i przedostaniemy się do następnej miejscowości. Dużo więcej rzeczy tu jest niż w Poznaniu. Jakieś marcepany, e, jakieś orzeszki, migdały. Jak to jest napisane? Suszone owoce rachtaukum? Rachtaukum? To takie chyba tu tureckie klimaty, tak, patrzcie. Z tego, co się orientuję, to w ogóle jarmark w Wrocławiu jest jakiś jeden z największych w Polsce. Podobno jest taki jakiś rozległy, jeszcze w kilku miejscach jest. Ty jesteś z Wrocławia. Kojarzysz, że faktycznie jest więcej tego?
Może.
Może, no widzicie. Ale wydaje mi się, że najwięcej turystów to chyba przyjedzie tutaj, na ten główny, e, na rynek, no bo tak samo w Poznaniu zrobili już na tym e, M T P, na targach. W ogóle nie mam ochoty tam się wybrać. No dobra, tam dalej nie ma co iść, bo po prostu...
Na pewno lepiej jest y, wieczorem, jak jest ciemno i jest wszystko zapalone.
No, no właśnie, to jest to, co mówiłem, że jest lep-, lepszy klimat. No ale słuchajcie, ja stąd jadę dzisiaj do Katowic. E, ten odcinek widzicie w czwartek. Odcinek z Katowic wleci dla was w niedzielę i Katowice będą już nagrywane wieczorową porą. Pierwszy raz podoba mi się coś takiego, wiecie, z tych takich pierdółek jarmarkowych. Zobaczcie, bombki w kształcie malucha. Zobaczcie, jest maluch, jest Fiatol duży, syrena jest.
E, co tu jeszcze widzę? Ej, B M X sześć nawet jest. Może dla Remola byłaby idealna tam na końcu. Ha. I Fiat Ducato dla, dla kuriera. Ej, nie no, powiem wam, że mega, mega fajnie i taką choinkę z takimi bombkami byłbym w stanie sobie zrobić, ale wiecie co, nie kupuję takiej bombki, bo tak jak wam mówiłem, ja mam do zrobienia jeszcze prawie trzy tysiące kilometrów i ja wiem, że ta bombka nie dojedzie do domu, więc trochę mi żal po prostu, żeby się miała zmarnować i miałbym ją zbić, ale była, no były, no fajne, no mi się podobały. Idziemy na kiełbachę. Dzień dobry. Co my tu mamy? Szaszłyk, pięćdziesiąt pięć złotych, golonka, pięćdziesiąt pięć kiełbasa, trzydzieści pięć bigos, e, bo u was nie ma, a w ogóle czy gdzieś na rynku kojarzy pan mm, kaszanka? No.
Kaszanka my mamy, ale na weekend tylko.
Tylko na weekend jest kaszanka. Dobra, ziemniaki. A to zwykłe ziemniaki są po prostu, nie że jakieś tam z... Aha, to są takie pieczone. Dobra, to poproszę w takim razie jedną kiełbasę. Dziękuję bardzo. Na plus już powiem, bo jak dobrze pamiętam, też w Poznaniu płaciliśmy trzydzieści pięć złotych, tylko że tak, za chleb doliczali i za ketchup doliczali osobno, czyli tu już byłoby dwa złote, tu już byłoby złotówka za ketchup i złotówka za musztardę. A jak dobrze pamiętam, to normalnie, tak, nie zapłaciłem trzydzieści pięć złotych za całość. Jak to wygląda w środku? Tak wygląda całkiem ładnie. Dużo lepsza niż w Poznaniu. Nie jest tak przytrzymana na tym grillu. Co za tym idzie, też jest chłodna. Ale w smaku jest dobra. Pan jeszcze ten chleb podpiekał trochę na tej samej płycie co e, kiełbachę. To akurat przyjemny dodatek, że to podpiek. Mieli tu jeszcze w ofercie bigos, mm, jeszcze parę innych rzeczy. Ale jak widzieliście na przebitce, ten bigos nie zachęcał do wzięcia. On wygląda, jakby go przed chwilą ktoś go blenderem zmielił. No i dwa razy już był przez kogoś zjedzony i zwrócony z powrotem. trzydzieści pięć złotych za tą kiełbasę. Dużo nadal, ale na pewno dużo smaczniej niż w Poznaniu. No to co? Mamy, słuchajcie, przetestowaliśmy jarmark we Wrocławiu. Zjedliśmy parę rzeczy, nie da się zjeść wszystkiego. Po pierwsze zabrakłoby nam kasy, czasu, no i zdrowia. Drogo, ale to raczej nie spodziewam się, że będzie gdzieś w Polsce lepiej. E, chociaż zaskoczyło mnie tutaj, tak jak na początku powiedziałem, e, oscypki, że są tańsze i, i jest też dobre miejsce na oscypki, nie wszędzie. Druga sprawa, kiełbacha była całkiem smaczna, lepsza niż w Poznaniu. No i tutaj nie doliczyli za chleb i nie doliczyli za ketchup i musztardę. W Poznaniu, jak dobrze pamiętam, nam za to doliczyli. Sery? trzydzieści złotych za, kurde, cztery takie kosteczki sera smażonego. Dramat. I to zdzierstwo, takie totalne. Kradzież w białej rękawi-, bez rękawiczek normalnie. I co jeszcze próbowaliśmy? A, żurek tam u pani i flaki, które były smaczne, ale weźcie sobie sól i pieprz dodatkowo. Ogólnie lepiej niż w Poznaniu. Tylko że chyba od Poznania nie trudno być lepszym, bo Poznań w tym roku nie, totalnie nie zachwycił. No jedzeniowo to tam tylko oscypka można zjeść. A, jeszcze ten pastel de nata próbowaliśmy. Taki ten, tą ciasteczkę, tą babeczkę taką portugalską, która była troszkę za długo przytrzymana w tym piekarniku, co pani tak polecała, że ma być na ciepło.
I chyba przedobrzyła. Podsumowując, kible czyste, jak było, tak jest. Ochrony na wejściu jakaś tam była. Tutaj podczas chodzenia, a zrobiliśmy tu trochę kroków, ee, bo prawie pięć tysięcy, nikogo więcej już nie widziałem. Wrażenia ogólne bardzo przyjemne, pozytywne. Uważam, że będą spotęgowane po południu, jak się zrobi troszkę ciemniej. Grzaniec, no alkoholowego nie spróbowałem, no bo nie mogę. Natomiast y, ten bezalkoholowy dużo, dużo lepszy niż bezalkoholowy w Poznaniu. Tam był zwykłym takim letnim kompotem. A, no właśnie, co do tego, że było letnie. Większość tych dań dzisiaj, które miała być na ciepło, oprócz tego pastel de nata, no była po prostu letnia. Nie wiem, tutaj za, głos za kamery powiedział, że no wiesz, oni dopiero niedawno zaczęli, dopiero zaczęli podgrzewać. No nie no, a to powinni już mieć wszystko <laughs> podgrzane do takiego stopnia, w jakim powinno się wydawać, no bo nie powiem, że niektóre rzeczy chciałem, żeby mi bardziej rozgrzały. Ale ogólnie jarmark uważam za udany. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o jarmarku tutaj we Wrocławiu. No i widzimy się za chwilę, czyli w niedzielę na odcinku z Katowic. No i wyczekujcie, bo najbliższe tygodnie będą pełne filmów z jarmarków z całej Polski i nie tylko. No ale to musicie śledzić i być na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, to byłem ja, czyli Jasiu.